I zaczynamy łowienie. Głębokość dwanaście metrów. Mormyszka z ochotką. I zaczynamy prowadzić. Od dna opukaliśmy dno i podnosimy do góry. Jesteśmy już na dwadzieścia centymetrów nad dnem. Teraz trzydzieści. Na razie pokazuje się mormyszka. Za mormyszką jakiś drobny okonek. Zobaczymy, może podniesie się coś większego. Podnosi się kolejny. Tak jest. Podnoszą się, podnoszą. Ładnie podnosi się. O, widać, że na echu, że jest ładna rybka, idzie za mormyszką. Teraz tylko ją sprowokować do brania. Idzie wyżej. Już mamy metr nad dnem. I nastąpiło branie. Jest, proszę, jest zacięty kołowrotek. Oddaję żyłeczkę. Proszę bardzo. O. O. No to gra. No i kolejny taki trzydzieści centymetrów może z plusem. Chociaż zobaczymy. O. O. Proszę, jest okoneczek. O. Proszę, jest. Tak.